Cześć, nazywam się Mateusz Cyrwus, mam dwadzieścia osiem lat, pochodzę z Waksmunda i chciałbym się z Wami podzielić tym, co udało mi się osiągnąć w tym roku. pięć sportowych wyzwań, pięć ton na siłowni w pięć minut, sześć wież widokowych w jeden dzień, próba Ironman, siedemdziesiąt pięć kilometrów całe polskie Tatry wszerz i na koniec sto ton na klatę w jeden dzień. dwa tysiące dwudziesty drugi rok rozpocząłem od wyzwania pięć ton w pięć minut na siłowni, przysiad sześćdziesiąt kilogramów, dwadzieścia osiem powtórzeń, ława pięćdziesiąt kilogramów, trzydzieści dwa powtórzenia i martwy ciąg siedemdziesiąt kilogramów, piętnaście powtórzeń. To wszystko w pięć minut. Gym Kropek, najlepsza siłka. Polecam serdecznie. Kwiecień dwa tysiące dwudziesty drugi, triatlon, próba Ironman. Niecałe cztery kilometry pływania, sto osiemdziesiąt przecinek dwa, rower i na koniec maraton. Zacząłem na nowotarskim basenie. E, pływanie zajęło mi godzinę i dwadzieścia minut. Towarzyszył mi tam, w sumie przez cały dzień towarzyszyli mi Piotrek Mozdyniewicz i, i Maciek Handel, moi najlepsi przyjaciele, których serdecznie teraz pozdrawiam. Dziękuję im za to, że byli i, i że dalej są. E, pętla kolarska licząca trzydzieści kilometrów, e, wiodąca przez podhalańskie wioski. Musiałem ją okrążyć pięć razy, e, łącznie sto osiemdziesiąt kilometrów, co zajęło mi niewiele ponad siedem godzin. Trzecia dyscyplina w triatlonie, czyli bieganie, czterdzieści dwa przecinek dwa kilometra, maraton. Z różnych względów ten maraton biegłem na bieżni, która znajdowała się na siłowni, wiadomo jakiej, Gym Kropek Nowy Targ, serdecznie polecam. cztery godziny piętnaście minut ciągłego biegania i sukces. Próba zakończona sukcesem. Kolejne wyzwanie, sześć wież widokowych w jeden dzień. Radziejowa, Koziarz, Lubań, Magórki, Gorc i na koniec Mogielica. czterdzieści kilometrów biegania, niecałe trzy tysiące metrów przewyższenia. O dziewiątej rano wystartowałem, o dwudziestej godzinie byłem już na mecie, także dwanaście godzin ciągłego biegania. Nie mogę powiedzieć, że tak było, ponieważ, e, z parkingu na parking, spod wieży, e, pod następną wieżę przemieszczałem się samochodem, e, i moim zdaniem to właśnie było najtrudniejsze w tym, w tym, e, wyzwaniu. Nie samo bieganie, nie samo zdobywanie szczytów, tylko właśnie te przerwy, e, i ciągłe przechodzenia z wysokich, z wysokich obrotów na, na rozsiadywanie się w samochodzie i z powrotem, i z powrotem, i tak pięć razy. Także wydaje mi się, że, że, że to właśnie było najtrudniejsze. Dzień wymarzony, pogoda idealna, widoki wyśmienite. Forma sportowa, byłem przygotowany naprawdę bardzo dobrze. W tym dniu towarzyszył mi także kolejny przyjaciel, Alek Hamrol, serdecznie pozdrawiam. Wiem, że byłeś tylko na jednej wieży i niestety nie udało Ci się jej zaliczyć, bo skręciłeś kostkę, ale i tak dzięki, że byłeś. dwudzieste ósme urodziny, dwudziestego ósmego lipca i siedemdziesiąt pięć kilometrów w jeden dzień. Całe polskie Tatry wszerz, z parkingu w Dolinie Chochołowskiej poprzez Grześ, Rakoń, Wołowiec, Kończysty, Starorobociański, Ornak, Kasprowy Wierch, Rysy i na koniec Morskie Oko. W tym dniu towarzyszyły mi i pomagały Kasia, Janusz, Kądziu, Andrzej i po raz kolejny Alek. Serdecznie Wam dziękuję, najlepsze urodziny w moim życiu. Super wspomnienia, piękne chwile, nigdy tego nie zapomnę. Pogoda kapitalna, najpiękniejszy wschód i najpiękniejszy zachód słońca w moim życiu. Po drodze oczywiście nie, nie, nie obyło się bez przygód. Pogubiliśmy się i to dwa razy <laughs> na szlaku, raz z Alkiem, raz z Andrzejem, ale jest, jest co wspominać i teraz, teraz się z tego śmiejemy, wtedy trochę płakaliśmy, ale, ale dodatkowe kilometry tylko, tylko teraz e, tak naprawdę wyszło na dobre, bo im więcej kilometrów, tym, tym więcej lepszych i, i miłych e, wspomnień. O czwartej rano wystartowałem z Doliny Chochołowskiej, by po kilkunastu godzinach, po godzinie dwudziestej pierwszej znaleźć się w Morskim Oku. Świętowanie z całą ekipą. E, naprawdę łezka się wokół kręci. E, prawie całą trasę e, biegło mi się naprawdę wyśmienicie, ale trzeba przyznać, że na Równi Waksmundzkiej gdzieś tam w okolicach pięćdziesiątego któregoś kilometra miałem delikatny kryzys, ale Andrzeja towarzystwo, Andrzeja doświadczenie i, i zimna krew na pewno tutaj dużo pomogły i, i razem zdołaliśmy dobiec, czy tam doczołgać się do Morskiego Oka, a stamtąd już razem z Kądziem, z Januszem i, i z Kasią wyruszyliśmy na Rysy. E, mocna ulewa, kolejne zwątpienie, ale na szczęście ta ulewa po pół godziny już, już, już przeszła, już gdzieś się oddaliła. Ściągnęliśmy peleryny, szybko ubranie wyschło i, i po prostu dotarliśmy na szczyt, gdzie właśnie znaleźliśmy się gdzieś około pół godziny przed, przed tym zachodem słońca, o którym wspominałem. I, i później, później to już tylko jedno wielkie świętowanie, e, wspominanie, pokazywanie sobie zdjęć, nagrywek i, i, i już kolejne myśli o kolejnym, o kolejnym przedsięwzięciu, o kolejnym projekcie i, i takie na pewno będą. Mam nadzieję, że wspólnie z Wami.
Jeszcze raz, jeszcze raz.
Niech żyje, żyje nam.
Niech żyje nam. Takie tam urodziny na Rysach.
Jest.
Uhu!
No to smacznego.
No to jemy.
<laughs> To twoja cała.
No gdzie?
No jedz całą normalnie.
Uuu, urywaj, że.
Ledwo płatkiem.
Proste.
Mmm, ale dobra.
Jak dam do tego, to się, to się nic nie stanie, nie? Do piecyka.
Nic.
Mmm, mm,
Niam, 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 niam.
Na który kamień robiliście zdjęcie?
Urodzinowe.
Wrzesień dwa tysiące dwudziesty drugi i sto ton na klatę w jeden dzień. osiem godzin i dwadzieścia dziewięć minut ciągłego wyciskania. Najtrudniejsza rzecz, jaką zrobiłem nie tylko w tym roku, ale też i w całym moim sportowym życiu. Docelowo miało być tak, że dwa i pół tysiąca powtórzeń ciężarem czterdzieści kilo, ale po prostu te skurcze, ta pompa mięśniowa, która po drodze po trzeciej, czwartej godzinie wyciskania Przyszła i dała o sobie znać, no zweryfikowała mocno plany. tysiąc siedemset powtórzeń, powtórzeń udało się faktycznie zrobić. E, później po prostu zdjęliśmy te dziesiątki po bokach i, i kolejne osiemset powtórzeń e, to już był, to już była sama sztanga. Później dobijaliśmy znowu, znowu tą czterdziestką do samego końca, także udało, udało się to zrobić. Niecałe dziewięć godzin. Jestem z tego naprawdę bardzo zadowolony. E, szczęście, radość e, i, i kto, kto nie wyciskał na klatę dziewięć godzin niecałe w jeden dzień, <laughs> to chyba nie zrozumie, co, co, co wtedy się działo i, i jak to wyglądało. I, i taki skurczy w życiu nie miałem i mam nadzieję, że już mieć nie będę. Zapytacie, po co mi to wszystko było, po co mi to wszystko jest. Sport to moja największa pasja w życiu. Nie wyobrażam sobie żyć bez sportu, bez treningów, bez poświęcenia, bez adrenaliny, bez systematycznej pracy, bez e, tego wysiłku, który, który wkładam po prostu w to, co robię i nie tylko wysiłek, e, nie tylko czas poświęcam, ale też, też serducho. E, Pracuję w sporcie, spełniam się w sporcie i mam nadzieję, że tak pozostanie. Rok dwa tysiące dwudziesty drugi za mną, zbliża się dwa tysiące dwudziesty trzeci. Kilka planów już faktycznie na ten rok jest. siódmego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego i kolejny, kolejny sportowy challenge. Pływanie dziesięć godzin, jak największy, jak najdłuższy dystans. Także szykuje się pływanie bez przerwy, tylko kraul, charytatywnie. Co będzie? Zobaczymy siódmego stycznia. Zapraszam wszystkich na miejską pływalnię w Nowym Targu od ósmej rano. Będzie się działo. A co potem? Wiosna i lato dwa tysiące dwudziestego trzeciego e, i kolejne, kolejne sportowe projekty, i kolejny prezent na kolejne urodziny, dwudzieste dziewiąte już. E, co chodzi mi po głowie? Rekord Polski boso w biegu dwudziestoczterogodzinnym. Na ten moment wynosi sto dwadzieścia trzy kilometry. Mam nadzieję, że w przyszłym roku się to zmieni. E, cała Polska czeka na mnie też biegowo z Gdańska do Zakopanego z kapelą góralską na mecie. To mi się marzy na dwudzieste dziewiąte urodziny. E, podwójny Ironman też jest taki plan. Zobaczymy, czy uda, uda się wszystko zrealizować, ale to są takie rzeczy, które gdzieś teraz chodzą mi po głowie, które chciałbym zrealizować, o których ciągle myślę, o których, o których nie przestaję myśleć i o których, z którymi się po prostu nie rozstaję. I, i z tą wiarą i, i z tym przekonaniem idę na każdy kolejny trening.
trzy, dwa, jeden. A było to. Nie pamiętam.
To ten, ja bym ci ja bym ci to pokazywał.
Spróbujmy jeszcze raz. Może tak, bo to jest mój taki znak, wiesz.
Pewnie.
Tylko trochę wyżej, tak jak się mówi, gdzieś tutaj, nie?
Tutaj?
No.
Okej. A to, aha, to tak musi być, tak?
Tak, tak.
E, wa nie, z małej miejscowości na Podhalu. Z Waksmunda, małej miejscowości na Podhalu. Okej, jeszcze raz. <laughs> No wiem, wiem o co chodzi. Dobra, jedziemy jeszcze raz.
Bez tego nowego na Podhalu.
A to mogę cały czas, nie?
Możesz, możesz.
Tak, tak.
Okej, sutkiem muszę poprawić. Jedziemy. Wyzwanie polegało na tym, że trzeba było podnieść pięć ton w wyznaczonym czasie. Czy tego w ogóle nie gadać aż tak szeroko? Bo to wiadomo, że jak pięć ton w pięć minut, no to nie mogę w pół dnia, nie?
pięć ton, pięć minut, tak?
pięć minut. No. <laughs>
A to musiałeś na bieżni?
Tak.
Nie mogłeś w terenie?
No wtedy była taka pogoda.
Aha.
Patrzę, co się dzieje, co się dzieje.
No to tak luźno powiem.
I później... <laughs> Może tak być, czy jeszcze raz?
Mike, dla mnie super.
Czyli to już jest spoko nagrane? Wydaje wam...
Te pięć wyzwań mamy zrobionych, nie?
No.
Ale teraz takie spróbujmy parę luźnych takich kwestii, nie?
Dobra.
Zapytacie, po co, po co mi to wszystko było, na co, nie?
Okej.